A propos tych rzeczy, które gdzieś tam się pojawiają w mediach, e, jakiś czas temu pojawiła się taka, nawet nie wiem, czy można to nazwać plotką, tylko no taka głupotka może trochę, że e, jesteś na randce z aktorem z M jak miłość. Jak, jak, jak ty do tego podchodzisz? Ciebie bawią takie, takie sugestie?
Bardzo bawią, bardzo bawią. Oj, mnie bawili, mojego przyjaciela ubawiły bardzo. E, wiesz, no my też spotykamy się z, z różnymi ludźmi. Ja na przykład z tej przyjaźni jestem mega dumna i ja, ja się cieszę i mówię, Paweł, zobacz, no rzeczywiście może ładna z nas para, nie? E, więc ja się zawsze uśmiecham. Trzeba, wiecie, nie, nie można dać się też zwariować. Ja nie wyobrażam sobie takiego życia, że ja będę się gdzieś ukrywała, zaszywała, yy, nie wiem, albo wychodząc na ulicę będę się stroiła za każdym razem, bo, bo ja, tak jak wspominałam, jestem normalnym człowiekiem, lubię swoje proste, normalne życie. Scena, czy takie jak dzisiaj wyjścia, to jest, wiąże się ze swo- swoimi prawami, Ale, ale mówię, ja przede wszystkim chcę być normalna i trudno. Jak ktoś nawet napisze o mnie, że o Jezu, Narożna założyła jakiś y, dres, który, który, nie wiem, został ubrudzony, bo akurat wyszłam, y, bo mi czegoś zabrakło do sklepu i ktoś mi zrobił zdjęcie. No trudno, niech robią. No tak, czasami chodzę w ubrudzonym dresie, bo jestem kobietą, która robi wszystko w domu. Gotuje, sprząta, więc mam prawo się ubrudzić. <laughs>
Dokładnie, taka podstawa, ch- chyba taka normalna, to, to klucz, żeby nie zwariować w tej branży. E, Też zauważyłem jakiś czas temu, że tacy samozwańczy detektywi z Instagrama zwrócili uwagę, że rzadziej pokazujesz e, swojego partnera. E, Ty jesteś jedną z takich artystek, które strzegą gdzieś tam tej swojej prywatności. To jest ten e, gdzieś em, część twojego życia, którą nie chcesz się do końca dzielić z fanami, z mediami?
Ja myślę, że, na, że trzeba mieć zdrowy rozsądek do wszystkiego. Gdzieś tam wcześniej dzieliliśmy się dużo więcej, ale mówię, tyle od życia dostaliśmy kopów, tyle złych ludzi nam bardzo źle życzą, że naprawdę to nie jest nam potrzebne. Zwyczajnie to, że ja jestem osobą medialną i, i gdzieś tam moja, no moje życie po prostu na tym polega. Ja dzielę się swoim życiem z moimi fanami z radością i ze szczerością, nie na pokaz. I to, na co mam ochotę, to pokazuję po prostu, ale ze szczerego serca. I, i teraz taki etap, że po prostu no, to, nie, to jest nasz wybór. I nie chcę, żeby ktoś w ogóle to komentował, żeby, bo my nie jesteśmy do tego, żeby też y, układać kom, komuś, nie wiem, nasz scenariusz naszego życia pod, pod kogoś, bo ktoś tak chce, bo my mamy odpowiadać na każde pytanie. Nie, my jesteśmy też, mamy swoją prywatność i, i myślę, że każdy artysta y, naprawdę tej prywatności żąda. Szczególnie artysta, który gdzieś tam rzeczywiście w tych mediach jest mocno popularny i, i i chcę uciec też do swojej takiej otchłani rodzinnej, żeby odpocząć, żeby, żeby spędzić czas y, tylko i wyłącznie właśnie ze sobą.
Mhm. Zmieniając temat na przyjemniejszy, y, Magdo, jakie masz plany na resztę tego roku?
O Jezu, ja mam tyle planów, żebyśmy tu chyba stali do rana, <laughs> żebym ja miała o nich y, mówić, ale też nie chcę się ze wszystkim dzielić. Na pewno mierzę bardzo wysoko. Uważam, że ten rok jest dla mnie przełomowy, a kolejny będzie jeszcze lepszy. Mam mnóstwo planów, które zamierzam zrealizować i nikt mi w tym nie przeszkodzi. Także bądźcie czujni, bo będzie się działo, będę miała dla was dużo niespodzianek.
W takim razie czekamy i trzymamy kciuki. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję ślicznie i pozdrawiam wszystkich.